Cztery banalnie proste triki, które sprawią, że zdjęcia z Twojego ślubu będą jeszcze piękniejsze. Po pierwsze, wchodźcie ze sobą jak najwięcej w interakcję. Pamiętajcie, że najpiękniejsze, najbardziej wartościowe zdjęcia to te, które niosą ze sobą warstwę emocjonalną, a emocje są raczej niewidzialne. Niewidzialne dopóty, dopóki ich nie zechcecie pokazać waszym drobnym, czułym gestem, jakimś przytuleniem, złapaniem się za ręce, popatrzeniem sobie w oczy, uśmiechem czy łzami wzruszenia. I ogólnie uśmiech zajmuje tutaj absolutnie naczelne miejsce, więc uśmiechajcie się jak najwięcej, jak najszerzej, jak najczęściej. Skoro z założenia ten dzień jest radosny, bo to przecież wesele, to pokażcie tę radość. Pokażcie tę radość, żeby ją potem wspominać właśnie w ten sposób nad albumami ślubnymi. Po drugie, wyprostujcie plecy. Ja wiem, że dzisiejszy sposób życia i funkcjonowania nie sprzyja prostym plecom, ale niestety proste plecy bardzo sprzyjają atrakcyjnemu wyglądowi. I nawet najpiękniejsza suknia ślubna czy najlepiej skrojony garnitur nie prezentują się dobrze na pochylonych mocno do przodu ramionach. Po trzecie, nie spieszcie się. Ogólnie pośpiech tego dnia nie jest wskazany, ponieważ wzmaga stres i chaos, ale już szczególnie nie spieszcie się w kluczowych momentach, takich jak podchodzenie do ołtarza, składanie sobie przysięgi, nakładanie obrączek, wychodzenie z kościoła. Nigdzie nie musicie się spieszyć, wszędzie na Was poczekają. Pozwólcie swoim gościom nacieszyć się Waszym wyjątkowym widokiem, a nam fotografom na spokojnie zrobić swoją robotę. Po czwarte, pamiętajcie nieustannie, że to Wy jesteście tego dnia najważniejsi i to, co między Wami. Wszystkie pozostałe rzeczy są pięknym, atrakcyjnym dodatkiem, ale nie są do tego dnia niezbędne i nie są niezbędne do tego, żeby się tego dnia cieszyć sobą nawzajem. To czyni zdjęcia ślubne naprawdę pięknymi i wartościowymi. To, co się wydarza między Wami. Nie piękne kwiaty, nie piękna suknia, nie piękne dekoracje, tylko Wasze piękne uśmiechy, Wasze piękne spojrzenia, Wasz spokój i radość z tego dnia. Zatem przyjmij zasadę no stress i cokolwiek by się nie działo, pamiętaj o tym, co jest tego dnia najważniejsze, czyli Wasza miłość. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, napisz w komentarzu ślub bez stresu i oczekuj ode mnie wiadomości prywatnej.